Uwierz, życie jest pięknym momentem. Człowieku, czytaj Pismo Święte. Pytaj, czytaj, weź do ręki żywe słowo, te święte księgi. Do wyprostowania są drogi kręte. Człowieku, czytaj Pismo Święte.
W dzisiejszej Ewangelii Jezus Chrystus wzywa każdego z nas do nawrócenia. Mówi o dwóch bardzo tragicznych wydarzeniach. O morderstwie, które zostało popełnione przez Piłata i o katastrofie budowlanej, w której zginęło osiemnaście osób. Te wydarzenia są okazją do tego, żeby Jezus Chrystus powiedział do każdego z nas: jeżeli się nie nawrócicie, wszyscy podobnie zginiecie. Dlatego nawrócenie jest sprawą naszego życia. Wszystkie trudne sytuacje, które przeżywamy, wszystkie tragedie, one zapraszają nas do tego, aby człowiek w biegu codzienności się zatrzymał i spojrzał na Jezusa Chrystusa, aby zmienił kierunek swojego życia, aby w centrum postawił Jezusa Chrystusa, który jest naszym Zbawicielem. Jezus Chrystus, On niewinny, poniósł śmierć na krzyżu za każdego z nas. Pod Jego krzyżem stoi Maryja. Jezus daje nam Maryję, abyśmy ją przyjęli do naszego serca, do naszego domu, do naszego codziennego życia, aby ona nam pomagała całe nasze życie oddać Jezusowi Chrystusowi. Jezus Chrystus opowiedział przypowieść o człowieku, który zasadził drzewo figowe i przez trzy lata to drzewo figowe nie wydawało żadnych owoców. Powiedział do ogrodnika, żeby to drzewo wyciął, bo ziemię wyjaławia, a ogrodnik go poprosił, żeby jeszcze pozostawił go na rok, dlatego że ma nadzieję, że to drzewo wyda owoc. W tym słowie Jezus Chrystus mówi do każdego z nas, że na nasze nawrócenie mamy ograniczony czas, że bardzo ważna jest każda chwila naszego życia, że chrześcijanin jest tym, który żyje dzisiaj, bo nie wiemy, kiedy nastąpi moment naszej śmierci. Dlatego Pan Bóg każdemu człowiekowi przysyła trzech aniołów. Pierwszym aniołem jest choroba, drugim jest starość, a trzecim jest śmierć. Po to mamy te doświadczenia, abyśmy się zatrzymali w codziennym biegu życia I abyśmy przyjęli Jezusa Chrystusa i dar Jego miłości miłosiernej, i abyśmy powiedzieli, tak jak mówimy to zawsze w koronce do Bożego Miłosierdzia: Jezu, ufam Tobie. Droga naszego nawrócenia obejmuje takie trzy podstawowe etapy. Na pierwszym etapie jesteśmy zaproszeni do tego, żeby stanąć w prawdzie, zobaczyć naszą słabość, bezradność, nasz grzech, aby nie bronić tego starego człowieka, który jest w nas. Drugi etap to doświadczenie miłości Jezusa Chrystusa do nas, ludzi słabych, grzesznych. Że Jezus Chrystus pragnie wejść w najgłębsze zakamarki naszego serca i pragnie, abyśmy nie lękali się otworzyć na Jego miłość do nas grzesznych. I trzeci etap to nasze zawierzenie Panu we wszystkim, postawienie Go w centrum naszego życia. Owocem naszego nawrócenia jest dobrze przeżyty sakrament Bożego Miłosierdzia, sakrament nawrócenia, kiedy zrzucamy z siebie starego człowieka i przeoblekamy człowieka nowego. Pragniemy żyć jak nowonarodzone dzieci Boże. Jesteśmy w czasie nawrócenia i pokuty. Tak będą wyglądały te najbliższe święta zwycięstwa Chrystusa nad śmiercią. Jak będzie wyglądał ten nasz czas, ta nasza droga wielkopostnego nawrócenia.
Uwierz, życie jest pięknym momentem. Człowieku, czytaj Pismo Święte. Pytaj, czytaj, weź do ręki żywe słowo te święte księgi.